Starsza pani podbija świat. Jak powiemy czas na powtórkę materiału? Time for review. Time for review. Od części 170 do części 179b. From part 170 to part 179b. From part 170 to part 179b. Powietrze, samolot, lotnisko. Powietrze ma zawsze rodzajnik określony. The air. The air. Samolot. A plane albo an airplane. Lotnisko. An airport. An airport. Zawsze jest rozwiązanie na każdy problem. There is always a solution to every problem. There is always a solution to every problem. Trzy drzewa za darmo. Three trees for free. Three trees for free. Jest Bóg, nie ma Boga. There is God, there is God, there is no God, there is no God. A jak powiemy, tam u góry nie ma żadnych ufolutków? There are no aliens up there. There are no aliens up there. I tutaj w sensie, że ich tam nie widzę. A jakbyśmy powiedzieli, że nie istnieją? Nie ma ufolutków. Nie istnieją. There are no aliens. There are no aliens.
Z tego, co się do tej pory uczyliśmy, możemy sobie podsumować, że no w połączeniu z rzeczownikiem tłumaczymy jako żaden, żadna, żadni, żadne. Natomiast samo słówko no zaprzecza całe zdanie. Natomiast słówko not zaprzecza wszystko inne, wszystko, co nie jest rzeczownikiem albo całym zdaniem, czyli czasowniki, przymiotniki, przysłówki itd. Jakie słówko w połączeniu z rzeczownikiem tłumaczymy jako żaden, żadna, żadni? No. Jakie słówko samo zaprzecza całe zdanie? No. Jakie słówko zaprzecza wszystko inne? Not. I tutaj gorąco zachęcam, żeby sobie wrócić najpierw do poziomki 39, dobrze jeszcze raz przerobić, a później do 156 i też lekcje powtórkowe z tych serii. Jeżeli czujemy, że nam się to wszystko miesza, to no, not, to w ogóle nie ma co się tu martwić. Po pierwsze, najpierw chcemy zrozumieć regułki, ale później sobie to przećwiczyć, ponieważ samo rozumienie nie wystarczy. Ćwiczenie. Pamiętamy, że jak jadę samochodem, to się nie zastanawiam, którą ręką co ruszam, jakim palcem, tylko to już jest automatycznie i tak samo przy ćwiczeniach automatycznie nauczę się wybierać poprawne słowo. Jak powiemy, co jest w lodówce? What is in the fridge? What is in the fridge? Pamiętamy, że można powiedzieć what is there in the fridge, ale tylko w pewnych określonych okolicznościach, o których się nie będziemy uczyć na razie i wręcz należy unikać takiego pytania, ponieważ może ono zabrzmieć bardzo niegrzecznie. To jak powiemy ładnie, co jest w lodówce? What is in the fridge? What is in the fridge? W lodówce jest pomarańcz. There is an orange in the fridge. There is an orange in the fridge. Tutaj jest pomarańcz. Tam jest pomarańcz.
Tutaj jest pomarańcz. There is an orange here. There is an orange here. Tam jest pomarańcz. There is an orange there. There is an orange there. W lodówce są pomarańcze. There are oranges in the fridge. There are oranges in the fridge. Tutaj są pomarańcze. Tam są pomarańcze. Tutaj są pomarańcze. There are oranges here. There are oranges here. Tam są pomarańcze. There are oranges there. There are oranges there. Czy w lodówce jest pomarańcz? Tak, jest. Nie, nie ma. Is there an orange in the fridge? Is there an orange in the fridge? Yes, there is. No, there is not. Czy są pomarańcze w lodówce? Tak, są. Nie, nie ma. Are there any oranges in the fridge? Are there any oranges in the fridge? Yes, there are. No, there are not. On szuka jednej pomarańczy. W lodówce nie ma pomarańczy. W lodówce nie ma żadnej pomarańczy. There is no orange in the fridge. There is no orange in the fridge. A teraz liczba mnoga. Nie ma pomarańczy w lodówce. W lodówce nie ma żadnych pomarańczy. There are no oranges in the fridge. There are no oranges in the fridge. W lodówce nic nie ma. There is nothing in the fridge. There is nothing in the fridge. W lodówce nie ma nic ciekawego. There is nothing interesting in the fridge. There is nothing interesting in the fridge. Co jest w kieszeni? What is in the pocket? What is in the pocket? W kieszeni jest orzeszek ziemny.
There is a peanut in the pocket. There is a peanut in the pocket. Tutaj jest orzeszek ziemny. Tam jest orzeszek ziemny. There is a peanut here. There is a peanut here. There is a peanut there. There is a peanut there. A jak powiemy w kieszeni są orzeszki ziemne? There are peanuts in the pocket. There are peanuts in the pocket. Tutaj są orzeszki ziemne. Tam są orzeszki ziemne. There are peanuts here. There are peanuts here. There are peanuts there. There are peanuts there. Czy w kieszeni jest orzeszek ziemny? Tak, jest. Nie, nie ma. Is there a peanut in the pocket? Is there a peanut in the pocket? Yes, there is. No, there is not. Czy są orzeszki ziemne w kieszeni? Tak, są. Nie, nie ma. Are there any peanuts in the pocket? Are there any peanuts in the pocket? Yes, there are. No, there are not. W kieszeni nie ma żadnego orzeszka ziemnego. There is no peanut in the pocket. There is no peanut in the pocket. W kieszeni nie ma orzeszków ziemnych. W kieszeni nie ma żadnych orzeszków ziemnych. There are no peanuts in the pocket. There are no peanuts in the pocket. Nic nie ma w kieszeni. There is nothing in the pocket. There is nothing in the pocket. W kieszeni nie ma nic ciekawego.
There is nothing interesting in the pocket. There is nothing interesting in the pocket. Wnusi spadł lód i został jej tylko wafelek. Jak jej powiemy? No trudno, nic nie poradzimy, nic się z tym nie da zrobić. There is nothing we can do. There is nothing we can do. There is nothing you can do about it. There is nothing you can do about it. No i proszę, nie wystarczy jedna ciężarówka, będą dwie. Jak powiemy, zawsze jest rozwiązanie na każdy problem. There is always a solution to every problem. There is always a solution to every problem.